Jadwiga Zych, witam Państwa i zapraszam na rozmowę w studio. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Serafin, gorliczanin, przedsiębiorca i człowiek bardzo pozytywnie zakręcony. Tak w kilku słowach można powiedzieć o moim dzisiejszym gościu. Witam Cię serdecznie, Maćku.
Witam.
Maćku, jesteś kierowcą rajdowym, ścigasz się, nurkujesz, masz w ogóle czas na pracę?
Mm, właśnie chodzi o ten czas. To jest rzecz, której nie możemy, że tak powiem, kupić, nie możemy sobie go naskładać. Czas biegnie i teraz wszystko jest kwestią, jak my ten czas zagospodarujemy, jak my go wykorzystamy. Ja uważam osobiście, że to tylko od nas zależy, jak my ten czas sobie ułożymy. I ja staram się to tak wszystko układać, żeby mieć czas dla rodziny, dla moich pasji i dla mojej pracy, bo oczywiście wszystko jest bardzo ważne i, i tak sobie to podzieliłem, że uważam, że trzydzieści procent czasu spędzam z rodziną, trzydzieści procent przeznaczam na pasję i trzydzieści procent na pracę. Takie, takie proporcje sobie założyłem i oczywiście są pewne wahania, i, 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 ale w tych proporcjach się trzymam. Dlatego w tym przypadku uważam, że na wszy-, wszystko można zorganizować, tylko trzeba bardzo chcieć.
Jeśli już mówimy o pracy, czym się zajmujesz?
Yy, zajmuję się od dwudziestu lat. W wieku dziewiętnastu lat założyłem odlewnię metali, yy, aluminium, brąz, mosiądz. Produkujemy w-, wyroby zarówno artystyczne, jak i, jak i przemysłowe. Są to głównie odlewy. I, i, i tym się zajmuję. W, w, później w jakimś tam pe-, po pewnym czasie prowadzenia tej odlewni udało mi się kupić w Gorlicach Polmozbyt. No i jako, jako druga gałąź mojego, moich dochodów to jest stacja kontroli pojazdów, mechanika pojazdowa, myjnie i tak dalej. Także prowadzę, można powiedzieć, dwie firmy. No i, i jak na razie wszystko wychodzi i działa zgodnie z oczekiwaniami.
Słyszałam, że masz sławną załogę. Sam Przemysław Saleta, a <laughs> wiem to, bo widziałam y, tą informację w telewizji.
Przemysław Saleta, no tak, znamy się z toru wyścigowego, poznaliśmy się na torze. Bardzo sympatyczny człowiek, bardzo fajny. I któregoś dnia właśnie na Slovakia Ring Tak żeśmy luźno rozmawiali i mówi, że jest taki projekt, w którym będzie realizował swoje trudne zadania, będzie chciał uczestniczyć w różnych zawodach, popróbować tych zawodów i tak dalej. Luźno żeśmy rozmawiali, ja mówię, Przemek, a może byś spróbował być odlewnikiem? Ja mam odlewnię i on mówi, czemu nie? No i tak mu się to spodobało, że przekazał to swoim producentom. Producent się ze mną skontaktował. No, do, dograliśmy wszystkie szczegóły i przyjechali, przyjechała cała ekipa National Geographic. Zrobiliśmy wspaniały, moim zdaniem, fajny program. No i wszyscy byli zadowoleni, naprawdę.
Potwierdzam, bo widziałam.
Dziękuję. Dlatego tutaj, tutaj ten projekt uważam za, za fajny i akurat tak sporadycznie się stało, że, że przez, przy, przez przypadek żeśmy się po prostu z, zgadali odnośnie, odnośnie tego programu. Także no fajnie, fajne. To, to mi się podobało i rzeczywiście Przemek Saleta pracował u mnie na odlewni. Dwa dni był moim pracownikiem.
Czyli to prawda, potwierdzone.
Tak jest.
Wspominałeś o rodzinie. Czy to prawda, że zabierasz rodzinę na wszystkie swoje wyjazdy związane z pasją?
Mm, nie na wszystkie, dlatego że to się zaczęło tak, że jak moja wtedy żona, znaczy w, w jeszcze, jeszcze nie żona, wtedy byliśmy na etapie narzeczeństwa, pojechaliśmy pierwszy raz z Bogusią na tor do Poznania, bo ja, ona wiedziała, że ja mam pasję ścigania, wiedziała, że ja jeżdżę w wyścigach, wiedziała, że to jest bardzo szybko, wiedziała, że to jest niebezpiecznie i tak dalej, natomiast nigdy nie była na żywo. I pierwszy raz jak pojechała, bardzo to przeżyła.
Jaką szybkość osiągasz, że był ten strach?
No, osiągamy około trzysta kilometrów na godzinę na prostej jedziemy, ale to akurat nie jest tak, tak niebezpieczne jak jazdy w zakrętach przy prędkości sto siedemdziesiąt, dwieście, ponad dwieście. Czasami po starcie łokieć w łokieć rywalizujemy na, na wyścigach motocyklowych, więc to jest widowiskowo. Ktoś, kto tego nie widział i nie był z tym obyty, to na pierwszy rzut oka to wygląda bardzo niebezpiecznie i rzeczywiście moja Bogusia bardzo to przeżywała na samym początku. Wiedziała, że to jest moja pasja, bardzo jej za to dziękuję, że to zrozumiała i, i, i cały czas była ze mną duchem i sercem. I stąd też nie zawsze zabieram rodzinę i, i, i myślę, że, że tu jest kwestia tylko i wyłącznie dobrej woli. Jak, jak, jak chce, to jedzie, jak nie chce, po prostu to nie jedzie. To jest, nie, nie, nie zmuszam, nigdy nie zmuszam rodziny, żeby, żeby jechała ze mną na wyścigi. Nawet była taka sytuacja i dobrze, że Bogusi nie było, ani nikogo z mojej rodziny. Trzy lata temu, dokładnie cztery lata temu, nie, trzy lata temu, w dwa tysiące szesnastym roku miałem bardzo groźny wypadek na Slovakia Ring, gdzie podczas wyścigu, no nie z mojej winy, bo dwa motocykle zaraz po starcie Doszło do kolizji pomiędzy dwoma motocyklami i ja akurat dostałem, uderzył we mnie ten motocykl, który się przewrócił, a to była bardzo duża prędkość, około sto osiemdziesiąt na godzinę. Nie pamiętam nic, bo straciłem przytomność i dwadzieścia minut byłem nieprzytomny i nastąpiła utrata mm, akcji serca mojej, zatrzymało się moje serce, więc była reanimacja i tak dalej, więc tego akurat bardzo dobrze, że mojej mamy, mojej Bogusi wtedy nie było żony ani rodziny, no bo to była bardzo przykra, mhm. przykry widok, więc, więc tak jak mówię, tutaj jest kwestia, nie zawsze się tak dzieje, bo to jest, to, to jest sporadycznie, bo na, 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 można powiedzieć, na setki wyścigów, których ukończyłem, których jeździłem, wypadków miałem też sporo, byłem, byłem bardzo często hospitalizowany, miałem mnóstwo operacji ciężkich, mniej ciężkich i tak dalej, natomiast wracając do tego, czy zabieram rodzinę, to jest kwestia, daję to zawsze wybór rodzinie. Nie namawiam ani synów, ani żony, ani nikogo z bliskich, żeby jechali. Po prostu jak chcą jechać, mogą, to mogą jechać, mogą oglądać i, i mogą ze mną być. Także, także tutaj akurat y, fajnie jest, jak ktoś jest z rodziny, bo to jest taka motywacja, fajnie, bo, bo tak jak mówię, wspomnienia z toru wyścigowego są, że tak powiem, mam mnóstwo miłych wspomnień, przede wszystkim oświadczyny na torze Poznań, bo to była, można powiedzieć, pierwsza w historii, pierwsza w historii, pierwsze w historii oświadczyny na torze Poznań, a to było tak, to było tak zorganizowane, że myśmy wcześniej wzięli ślub z Bogusią w Hiszpanii, ale to było w grudniu, jakoś nie było możliwości, nie było czasu, nie wiem, zabiegany byłem, czy nie, nie, dosz, nie było okazji do tego, żebym się oświadczył.
Oryginalny, oryginalny pomysł. Nie było okazji do oświadczyn?
Więc yy, tak żeśmy rozmawiali, ja mówię, Bogusia, wiesz co, to jak będą wyścigi, jak będę w superbajkach pierwszy, drugi albo trzeci, to superbajki to jest najwyższa klasa, można powiedzieć, jeśli chodzi o, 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 o poziom ścigania, czyli, czyli motocykle z, ze wszystkimi modyfikacjami, dozwolone wszystkie modyfikacje. Więc mówię, jak będę pierwszy, drugi lub trzeci w superbajkach, no to oświadczę ci się. No i ona mówi, dobrze, no to w takim razie załatwiliśmy takie, taką kamizelkę, można powiedzieć, dla fotoreportera, żeby ona mogła wejść na ten tor. No i podczas tego, jeszcze przed tym wyścigiem musie, pojechałem do miasta, kupiłem ten pierścionek zaręczynowy. Oczywiście ten kombinezon wyścigowy nie ma kieszeni, więc musiałem sobie go wsadzić tutaj, że tak powiem, na piersi, zasunąć ten kombinezon. No i z tym pierścionkiem niewygodnie, bo niewygodnie, ale jechałem ten wyścig. No i po szesnastu okrążeniach, gdzie to jest niesamowicie wyczerpujące, bo jedno okrążenie ma około pięć kilometrów, ca-, cały czas człowiek jest skoncentrowany, cały czas jest wysiłek fizyczny niesamowity.
Nagle przejeżdżając przez metę zobaczyłem szachownicę, czyli koniec wyścigu i pokazują mi, że jestem trzeci. No więc mówię, kurczę, no to w takim razie tak.
I musiałeś się oświadczyć.
Ja mówię, jak jestem trzeci, no to wiedziałem, że na, na, na zakręcie tak zwany Sławiniak, tam będzie czekała Bogusia. Zjechałem. Z, oczywiście motor, nie mogłem zgasić motocykla, bo motocykl, wyścigowe motocykle akurat wtedy nie mieliśmy rozruszników z racji tego, żeby były lżejsze, no więc nie mogłem go zgasić. Cały czas ten motocykl chodził. Otworzyłem szybkę w, w kasku i mówię, no i wyciągam ten pierścionek i zdyszany, cały mokry, spocony. Ona mówi, no ale zapytaj się, ja zapomniałem w końcu się zapytać. Mówię, wyjdziesz za mnie? Wyjdę. No i ciekawostka taka była, że yy, no dałem jej ten pierścionek, pojechałem dalej i jakieś dwa dni po yy, wyścigach, to było, bo wyścigi były w niedzielę, we wtorek akurat tak żeśmy sobie y, oglądali tele, Teleexpress wtedy, ja, y, Bogusia i moja mama. I akurat taka wzmianka w Teleexpressie, kilkusekundowa, tak, kilkusekundowa, mówi, proszę Państwa, y, mówią, mówili, że y, nic, nigdy się nie takiego, takie, takie coś nie zdarzyło na torze Poznań.
<laughs> O twoich oświadczynach.
Y, pierwsze oświadczyny, Maciej oświadczył się Bogusi, przyjęła i tak dalej. I takie dwu-, trzysekundowe y, takie, takie ujęcie nasz, nasz momentu, kiedy ja daję ten pierścionek.
Informacja taka.
Także miła, bardzo miła, fajna, fa-, bardzo miłe, fajne wspomnienie.
Wspomnienie.
Także, także.
Ale chciałabym cię też jeszcze o coś zapytać, może mniej troszkę przyjemnego. Towarzyszy ci strach podczas wyścigów?
Strach tak, powiem, powiem tak, że strach to jest, ten, kto się nie boi, to tak naprawdę kłamie, bo zawsze jest ten strach.
Zawsze?
Natomiast co jest ciekawe, w, co ja doświadczyłem kilkaset razy startując w wyścigach motocyklowych, w tej chwili już drugi sezon jeżdżę w rajdach samochodowych, w wyścigach górskich też. Strach jest niesamowity przed startem. Nawet moja żona mówi, że w momencie, kiedy my stoimy przed startem i zostało dwie, trzy, pięć minut do startu, to zmienia nam się wyraz twarzy, zmienia nam się głos, zmienia nam się oddech, zmienia nam się źrenice. Po prostu nie jesteśmy sobą i ten strach jest, to serce bije, nie wiadomo co się, uwielbiam to, natomiast nie jest to takie przyjemne, bo kiedy się zaczyna, zaraz powiem, co się, co się później dzieje.
Kochasz tą adrenalinę?
W momencie, kiedy już stoimy na tym starcie, bije serce, bo mamy jedną wielką niewiadomą, co się stanie. Za chwilkę będziemy bardzo szybko jechać i tylko i wyłącznie ode mnie, od moich rąk, od mojego mózgu, od moich oczu zależy, co się ze mną stanie. Czy ja wygram, czy ja przeżyję, czy ja będę kaleką, czy ja jednak może przegram, może coś się, to wszystko ode mnie, od mojego ciała tylko zależy. Oczywiście też samochód czy motocykl, przygotowanie techniczne to jest inna sprawa. I w momencie, kiedy gaśnie to czerwone światło, Zapala, zapala się to zielone światło, W tym momencie, jak ruszamy, mija totalnie do zera stres. Nie ma kompletnie zero stresu. Wtedy zaczyna się robota, zaczyna się praca, zaczyna się koncentracja. Wtedy jest fajnie, wtedy to jest to, co ja wtedy uwielbiam. Tego, może tego czekania, tego oczekiwania, tego stresu przed startem niekoniecznie tego lubię. To, to, to nie jest fajne, to nie jest takie przyjemne. Natomiast później, już jak zaczniemy jechać, to jest coś, co po prostu mnie dodaje, nakręca mnie i to jest coś, co uwielbiam robić po prostu.
Nakręca.
No taki,
Mówiliśmy tu już dzisiaj o kilku Twoich pasjach, a która jest najbliższa taka Twojemu sercu?
powiem tak, mam, mam dużo pasji, bo mam wyścigi motocykli.
Jeżeli miałbyś zrezygnować i wybrać jedną, muszę Cię o to zapytać.
Powiem tak, to wszystko y, zmienia się, y, z czasem się zmienia, bo na przykład kilka lat temu motocykle, wyścigi motocyklowe to były numerem jeden. Po tym ciężkim wypadku, kiedy, kiedy na Slovakia Ring wtedy miałem ten, ten uległem temu ciężkiemu wypadkowi, wtedy zacząłem sobie tak mm, zastanawiać się, może spróbować coś innego, może to jest też druga sprawa jest taka, że w pewnym momencie dochodzimy do pewnego muru, który musimy przejść. Tym murem na przykład są pieniądze, które są nam potrzebne do startów. Więc ja startując, to są niesamowicie duże pieniądze, bo, bo, bo takie starty to są, to taki jeden start to są, to są można powiedzieć naście tysięcy złotych przy takim budżecie, kilkanaście tysięcy złotych przy takim budżecie naprawdę skromnym. Więc, więc sezon kosztuje set, ponad sto tysięcy złotych startów takich, takich, w takim, w takiej dyscyplinie. Więc, więc w pewnym momencie trzeba mierzyć siły na zamiary. Ja akurat miałem w swojej historii, piętnastoletniej historii wyścigów motocyklowych, miałem pięcioletnią przerwę, dlatego że musiałem budować firmę moją. Musiałem z, z czegoś zrezygnować, żeby coś zbudować. Nie da rady wszystkiego pogodzić czasami. No więc tak jak mówię, tu jest wszystko kwestią, to ewoluuje. Nasze, wracając do pytania, które moje, moja pasja jest najlepsza, uważam je wszystkie za ciekawe, interesujące i wspaniałe. Zarówno jazdę wyścigowym motocyklem, ściganie się na rajdach, na wyścigach samochodowych, nurkuję, jeżdżę na enduro. Mam różne, począwszy od tego, ja nie, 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 nie umiem się nudzić. Ja nawet dronem czasami, jak nie mam co robić, to sobie dronem polatam.
Nie potrafisz usiedzieć w miejscu.
Jak nie mam co robić, to sobie wezmę autko zdalnie sterowane i sobie gdzieś tam pojeżdżę. Po prostu uwielbiam coś robić, coś, żeby coś się działo. Nie, nie lubię stagnacji.
A największy sukces, jaki odniosłeś podczas wyścigów, rajdów?
Największy sukces zależy jak to, w jakim stopniu.
Może taki dla Ciebie największy.
Największy sukces przede wszystkim no to było yy, To ciekawe właśnie, bo na wyścigach motocyklowych dowiedzieliśmy się, na wyścigach właśnie w Poznaniu, że będziemy mieć dzidziusia, którego, o którego staraliśmy się dwa lata. I to, można powiedzieć, było takim moim największym sukcesem, który, który, który się nie można go mierzyć żadnymi.
Który osiągnąłeś w życiu, tak?
To tak, bo to było, to akurat to, to było, dowiedzieliśmy się na wyścigach, że, że Bogusia jest w ciąży, że się udało, że jest po prostu, bo była sytuacja taka, że prawdopodobnie nie mogliśmy mieć dzieci. Akurat na wyścigu w Poznaniu okazało się, że jednak jest, będzie ten dzidziuś i tak dalej. Także myślę, że to jest największym moim sukcesem. Oczywiście sukcesy na podiach były, bo, bo, bo w wyścigach motocyklowych kilka pucharów, kilkanaście pucharów zdobyłem. W wyścigach samochodowych udało mi się stanąć na najwyższym podium w tamtym roku, także, także myślę, że, że, że to też są jakieś tam sukcesy, bo to jest, to jest, tak jak mówiłem wcześniej, to jest moja praca, tylko i wyłącznie ja jestem autorem tego sukcesu i ode mnie to zależy, czy będzie, czy nie będzie. Także, także myślę, że największym moim sukcesem wyścigowym, jeśli chodzi o, o, o jazdę w wyścigach, to są puchary. Natomiast wyś-, na, największym moim sukcesem podczas wyścigów to jest, do, to jest to, że dowiedzieliśmy się na, właśnie na torze Poznań, że będziemy mieć Maksia, naszego synka. Także
Wspaniale, gratuluję Ci serdecznie. Powrócę jednak do rajdów. Pochwal się, co masz w garażu.
w, w garażu mam dwie wyścigu, dwa, jeden samochód rajdowy. Yy, traktuję go jako samochód treningowy, czyli, czyli jeżdżę w rajdach. I drugi mam samochód yy, do wyścigów górskich. To już jest taka, taki bardziej mm, zaawansowany, bardziej technicznie yy, mocniejszy i, i bardziej taki, no, lepszy samochód. I tak jak mówię, jeżdżę w rajdach y, ćwicząc y, samochodowych, czyli rajd, y, rajd od wyścigu różni się tym, że w rajdzie przede wszystkim jedziemy z pilotem, w wyścigu górskim nie. Dlatego też y, przesiadając się z motocykla do, do samochodu, byłem zmuszony wybrać wyścigi górskie, dlatego że tam nie potrzebuję pilota, bo nikt nie chciał ze mną jechać. Ludzie, no bo jakoś tak z moją przeszłością, jak, jak, jak każdy przeanalizował, kim ja, co ja jestem, kim ja, kim ja jestem, jak ja wcześniej jeździłem, co ja, jakie miałem przygody, no to każdy się bał jeździć ze mną jako pilot.
Dlaczego?
Oczywiście miałem, mam w tej chwili stałego pilota Roberta do rajdów, który też wielokrotnie wcześniej jeździł w wyścigach górskich i zna, wie jak, na czym polega ściganie, nie boi się prędkości i tak dalej. W międzyczasie też miałem koleżankę Angelikę jako pilotkę, natomiast troszkę przesadziłem z prędkością, mieliśmy wypadek, na, na, wystraszyłem ją.
Wystraszyłeś ją, <laughs> w skrócie.
Teraz aktualnie odbudowuję jej zaufanie, ale jeszcze powiedziała, że jeszcze rok muszę jeździć bez y, wypadku. Także ciężko będzie, ale, ale spróbujemy. Uważam, że wypadki muszą towarzyszyć kierowcy rajdowemu czy wyścigowemu, bo to jest, jedziemy praktycznie na granicy i teraz z wypadku, z danego, z danego zdarzenia musimy wywnioskować, co się stało, gdzie, gdzie musimy wyciągnąć pozytywne wnioski. Ktoś, kto miał wypadek i nie wyciąga tych wniosków, no to będzie miał tych wypadków coraz więcej. Ja uważam, że z każdego mojego wypadku, który było mnóstwo i, i, i tak jak mówię, w tamtym roku jak zacząłem wyścigi górskie, to nawet zakręt w Załużu na trasie jest nazwany zakręt Serafina, ponieważ w, jako pierwszy trening, w, jako pierwszy trening w pierwszym wyścigu, w drugim zakręcie, w trzecim zakręcie wyleciałem poza barierę, zrobiłem dwa salta w powietrzu samochodem, wylądowałem. No trochę za szybko, może troszkę inna technika jazdy i tak dalej. Też tego wszystkiego trzeba się nauczyć. To nie jest tak, że ktoś siądzie i powie, ja jestem najlepszy, bo ja... To jednak to jest ciężka praca, to jest ciężka nauka, trzeba, trzeba przede wszystkim, żeby się zacząć uczyć jeździć szybko, wyścigowo, rajdowo i tak dalej, przede wszystkim trzeba mieć wyłączony strach, a druga sprawa, trzeba ćwiczyć. To jest, to jest najważniejsze. Także z tym strachem u mnie nie ma problemu, bo od najmniejszych lat mam wyłączony strach.
Trenujesz go.
Od najmniejszych lat, od momentu jak, jak rodzice kupili mi motorynkę na, na komunię, no to już od tego momentu nie potrafiłem jeździć tak jak moi koledzy, tylko musiałem albo urwać silnik, albo musiałem gdzieś wpaść, albo musiałem sobie rękę złamać, albo nogę, albo coś się musiało dziać. Nie potrafiłem po prostu spokojnie usiedzieć w miejscu.
Usiedzieć w miejscu.
Także, także tutaj w tym przypadku ja nie mam problemu z tym. Lubię adrenalinę, natomiast powiem, że zawsze, zawsze z czasem to, to się y, jakoś normuje, bo w tej chwili uważam, że wariat tak, ale nie głupi.
Mhm.
Bo dawniej jak miałem motocykl, w ogóle skąd się wzięła moja, moi, mój pomysł na ściganie się na torze? Y, miałem motocykl wyścigowy, taki, taki y, sportowy, taką Hondę C B R dziewięćset, którą jeździłem po drodze. I rzeczywiście to, to, że dzisiaj tu jestem i że mam rodzinę i, i nie zginąłem, to jest naprawdę cud, bo jeździliśmy naprawdę bardzo szybko. To była głupota, to była wielka głupota. Ja nawet jeżdżę teraz czasami do szkół na jakieś eventy, na, na, na wykłady i tłumaczę, tłumaczę tym wszystkim, którzy jeżdżą, dopóki się nie wywrócisz przy prędkości dwieście na godzinę, to się nie dowiesz, jak to wygląda, jak niewidzialna siła cię pcha i pcha i pcha i końca nie ma.
Apelujesz?
Na szczęście na torze nie ma ani drzewa, ani krzaków, ani mostka, ani innego auta z naprzeciwka. Natomiast na drodze Jest mnóstwo tego wszystkiego i na drodze musisz zginąć, na torze możesz zginąć. Taka jest zasada generalnie. I ja nawet do tego dochodziło, że myśmy robili zakłady, że tu z Grosaru do Nowego Sącza dojechałem w trzynaście minut yy, motocyklem i to była wielka głupota.
To faktycznie niezły rekord.
Tak, i to była głupota. I, i, i posłuchaj, co, co, co się okazało, jakie, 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 jakie szczęście w moim życiu. Mm, jeżdżąc tak, jestem przekonany, że gdybym dalej tak jeździł, to bym, to bym albo był kaleką, albo bym już nie żył. I w pewnym momencie brat mój Tomek poprosił mnie, żebym pojechał busem moim jako kierowca, żeby zawieźć im motocykle do Poznania. Więc pojechałem i przy okazji mówię, słuchaj, no to jak ja tu już jestem, to może ja bym sobie siadł, pojechał tutaj i pojeździć po tym torze i tak dalej. Dobrze, nie ma problemu, ubrałem kask, rękawice, wyjechałem na ten tor i jeżdżąc, nie wiem, pięć, sześć, siedem, osiem okrążeń po tym torze, mówię sam do siebie, kurde, ja chyba rekord toru zrobiłem, ja jestem najlepszy tutaj, no przecież za chwilkę ja będę w gazetach, ja będę na całym świecie, wszyscy będą o mnie pisać, bo ja tak szybko jadę, zjechałem z toru, mówię, jaki ja czas zrobiłem? No wtedy to było chyba dwa, dwie minuty piętnaście sekund, czy dwie minuty dwadzieścia, gdzie teraz mój rekord, mój persona, osobisty rekord, to jest minuta trzydzieści osiem. Także zobacz, była różnica prawie czterdzieści sekund pomiędzy tamtym wariactwem, co ja myślałem, że jestem najlepszy na świecie, a, a teraźniejszym moim rekordem była różnica czterdzieści sekund. Więc do czego zmierzam? Przyjeżdżając na tor w Poznaniu pierwszy raz dostałem zimny prysznic. Powiedziałem, o kurczę, jednak to nie jest tak jak startując później w jakimś, w, w klasie amatorskiej, jak zobaczyłem, że inni jednak mnie wyprzedzają, że jadą szybciej, że jednak da się, to że ja, ja byłem najszybszy, zdałem sobie wtedy sprawę z tego, że ja byłem najszybszy wśród polonezów, dużych Fiatów, wśród furmanek, byłem najszybszy. Natomiast wśród ludzi, którzy podchodzą do tego profesjonalnie, którzy zajmują się sportem, gdzie to jest rzeczywiście, tor jest od tego, żeby szybko jeździć, ja jestem naprawdę malutki. Ja muszę się bardzo dużo piąć, żeby się gdzieś tam dobić do tego, żeby jeździć w czołówce. Ja pamiętam moje pierwsze starty, ja mówiłem, niemożliwe, żeby tak szybko w tym zakręcie przejść. No jak to jest możliwe? No przecież, no ale jak mnie nagle jeden, drugi, trzeci wyprzedza, no to musiałem się przełamać. Mówię, kurde, skoro oni przejadą, to ja też przejadę. I to było coś, co mi pozwoliło na zrozumienie, jaką niesamowitą głupotą było jeżdżenie po wariacku na, na ulicach. Bo tak jak mówię, to jakbym zabił siebie, to trudno, rodzina moja by rozpaczała i tak dalej. Natomiast mógłbym zabić komuś synka, córeczkę, komuś matkę i tak dalej. Więc to była niesamowita głupota i to apeluję właśnie do wszystkich zawsze, żeby, żebyście wszyscy, co chcą się ścigać, jedźcie na tor, jedźcie na wyścigi, bo to jest miejsce.
Właśnie fajny apel dzisiaj, myślę, dla... Droga to nie tor wyścigowy.
Jak jedziemy na wyścigi, tam mamy zamkniętą drogę, mamy karetkę. Jak się cokolwiek stanie, przyjeżdża do mnie karetka, udziela mi, yy, udziela mi pomocy w przeciągu kilkunastu sekund.
Pomocy. Mhm.
Natomiast na drodze, jak gdzieś mamy wypadek, to zanim ta karetka przyjedzie, możemy się wykrwawić.
Mhm.
Także Także moim zdaniem jeżdżenie szybkie po drodze to jest jedna, to jest głupota.
Apelujemy, nie jeździmy po drogach, do wyścigów jest tor.
Yy,
Maćku, ale mam jeszcze jedno pytanie dla cie-, do Ciebie, przepraszam, że Ci przerwałam. Masz jeszcze jakieś marzenie?
oczywiście, o, ja mam bardzo dużo marzeń, bo nie jedno, nie jedno.
Czyli nie jedno.
Ja mam nie, przede wszystkim tak, yy, chciałbym zostać mistrzem Polski. Yy, skrupulatnie chcę to za, właśnie za tydzień, nie, nie za tydzień, teraz za trzy dni jadę do Załuża na, na pierwsze yy, Mistrzostwa Polski, to są Mistrzostwa Europy w Załużu, w wyścigach górskich. Samochód właśnie się przygotowuje w tej chwili. Tydzień temu byliśmy na testach w Banowcach. Yy, No, tak jak mówię, chciałbym być mistrzem Polski. Żeby być mistrzem Polski, trzeba dużo się napracować, bo w całym cyklu mistrzostw, wyścigów górskich mamy w sumie szesnaście wyścigów. Jest osiem eliminacji. Na każdej eliminacji mamy dwa wyścigi. W sobotę jeden wyścig, w niedzielę drugi. Zapraszam na Magurę. W czerwcu będę, będę jeździł na Magurze, będę się ścigał, będę walczył o najlepsze miejsca na Magurze.
Będziemy.
Także to jest moje jedno z moich tysiąca marzeń, to być mistrzem Polski. I druga...
Oj, to tyle czasu nie mamy antenowego.
Druga, <laughs> nie, mam mnóstwo marzeń. Tak jak mówię, moje pasje trzymają mnie przy życiu, moje pasje na, dają mi niesamowitego kopa do pracy, moje pasje, ja wstając rano mówię, kurczę, muszę teraz zarobić pieniądze na opony, na to, na tamto, na siamto, to jeszcze oprócz tego mam motywację, ja, ja bardziej, lepiej myślę, lepiej, kreatyw, lepiej kreatywnie bardziej myślę, bardziej mi się fajnie pracuje, właśnie myśląc w tle o tym, że ja mam tą pasję.
<laughs> Masz motywację.
Był taki moment, właśnie to jest taka ciekawostka, kiedy mm, miałem tę pięcioletnią przerwę w ściganiu, to jeszcze nie wtedy, ale po tym wypadku w, w, na Słowacji, po tym ciężkim wypadku, co miałem, była te, był taki okres, że dwa lata tak nie wiedziałem, czy kupić motor, czy jechać i, i, i tak, tak się wahałem. Wiedziałem, że coś będę robił na pewno, ale nie wiedziałem co. I w pewnym momencie moja żona powiedziała mi, mówi: Maciuś, ja widzę, że coś się z tobą złego dzieje, ja widzę, że ty, proszę cię, ona mnie prosiła, mówi, kup motocykl, kup motocykl wyścigowy, kup samochód, zacznij coś robić, bo ty nie jesteś sobą, jak nie ścigasz się, jak nie masz tej pasji, jak nie realizujesz, to nie jesteś sobą. I, i rzeczywiście tak jest. I rzeczywiście ta pasja daje mi niesamowitego kopa, daje mi, daje mi, z, daje mi motywację i siłę do tego, żeby być, tak jak kiedyś powiedziałem, być dobrym mężem, dobrym ojcem, dobrym zawodnikiem. Po prostu daje mi to ta, ta moja pasja. Oczywiście te pasje moje są różne, bo są pasje, tak jak mówię, są pasje wyścigowe związane z wyścigami, z ściganiem się.
Maćku, przepraszam, że Ci przerwę, ale strasznie mnie zaraziłeś tą swoją pasją, tym ściganiem i pozwól, że Będę miała do Ciebie małą prośbę. Mogę mieć?
Tak, pewnie.
Chciałabym się przejechać Twoim samochodem.
Nie ma problemu, jak najbardziej.
Mam załatwione.
Jak tylko się nie boisz prędkości, zapniesz się w pasy, ubierzesz kask,
Nie boję się za... Yy, ja chcę być za kierownicą oczywiście, więc nie boję się.
a jak za kierownicą...
Zapraszam Cię na przejażdżkę Twoim samochodem.
<laughs> Oj, to ja nie siądę z boku.
<laughs> Czy teraz towarzyszy Ci strach?
<laughs> Teraz mi towarzyszy strach.
<laughs> To wszyscy Państwo widzieli i słyszeli, że obiecałeś mi tą przejażdżkę.
Nie, to jest...
Zapraszamy Państwa. Obiecuję, że y, pokażemy y, moją przejażdżkę z Maćkiem w naszej telewizji. A dzisiaj, przepraszam, musimy już kończyć. Obiecuję, że zaproszę Cię jeszcze raz do, do naszego studia, bo dokładnie y, mamy trzy, o których powiedziałeś, jest jeszcze te dziewięćset y, dokład marzeń i jeszcze pasji.
Bo jeszcze zostało kilka pasji do opowiedzenia. To marzeń, marzeń, tak jest.
Więc drodzy Państwo, już dzisiaj serdecznie zapraszam na kolejną rozmowę z Maćkiem, a dzisiaj serdecznie Ci dziękuję i, i Państwu za uwagę.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia.